Proszę, jeszcze. Proszę.
Dzień dobry!
Hej!
Dzień dobry! Pierwszy dzień wiosny!
Siema, siema.
Dzień dobry, witamy wszystkich! Pierwszy dzień wiosny! Ale też Międzynarodowy Dzień Osób z Zespołem Downa.
Dni mijały coraz dłuższe, coraz cieplej było u mnie, coraz lżejsze miała suknie. Lekko płynął wiosny strumień, wreszcie nocy raz czerwcowej zobaczyłem ją, jak śpi. Bez niczego zrozumiałem, lato, ejże ty, lato, lato, lato.
Dzień dobry!
Lato, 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 ejże ty. Lato, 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 ejże ty.
Dzień dobry!
Gorąca promieni
Dzień dobry! Pierwszy dzień wiosny, proszę panią.
Mała chmurka nad jej czołem
Życzymy miłego dnia.
Pociemniała. Stoją
Dzień dobry, wiosna przyszła do Państwa.
Jak fajnie wszystko. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witamy Państwa. Proszę się uśmiechnąć, tak pięknie.
Jesień, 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 jak to tak? Jesień, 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 jak to tak?
Dzień dobry, pierwszy dzień wiosny. Dzień dobry panom. Proszę się uśmiechnąć. Do wiosny. Proszę bardzo.
O, śliczne, ciekawe.
Dzień wiosny, proszę panią. Dzień dobry, miłego dnia. Dzień dobry. Pierwszy dzień wiosny, proszę.
W koronach drzew już słychać skowronki. A
Dzień dobry, witamy. Pierwszy dzień wiosny, proszę się
i w stawie się schowała. Nasza wiosna, wiosenka, to wiosenka jest piosenka.
Dzień dobry, proszę bardzo. Dzień dobry.
Wiosna, wiosna, wiosna i radosna, wiosna, wiosna jest wśród nas. Jest piosenka o przyrodzie, co się budzi zimowego snu. Nasza wiośnie wiosenka dzisiaj klaszcze w swoje ręce, za kwiatki kolorowe i za
Dobry, witamy!
Na trzy kręć się i na cztery w górę hop, hop, hop. Na raz dupnij tak, na dwa dłonie klaszcz, na trzy kręć się i na cztery w górę hop, hop, hop. To właśnie przyszedł czas na zabawę, przyszedł czas, właśnie przyszedł czas. Na raz dupnij tak, na dwa dłonie klaszcz, na trzy kręć się i na cztery w górę hop, hop, hop. Na raz dupnij tak.
Proszę.
A dziękuję pięknie.
Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi. Wcześniej niż oczekiwałem, przyszły te cieplejsze dni. Zdjąłem z niej zmoknięte palto, posadziłem vis-a-vis.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Dni mijały coraz dłuższe, coraz cieplej było u mnie, coraz lżejsze miała suknię, lekko płynął wiosny strumień. Wreszcie nocy raz czerwcowej zobaczyłem ją jak śpi. Bez niczego zrozumiałem, lato to ty.
Poszerzałem. Jesień, jak to tak? Jesień, jesień, jak to tak?
Jesień, jesień, jak to tak?
Jesień,
Jesień, jesień, jesień, jak to tak? Wiosna, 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 jak to tak?
Wiosna, wiosna,
wiosna, ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, wiosna,
wiosna, ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Święto osób z zespołem Downa, kolorowe skarpetki. My mamy dzisiaj kolorowe skarpetki. Jak ktoś dzisiaj jeszcze nie ma, to niech założy. Jesteśmy ze Stowarzyszenia na Rzecz Warsztatu Terapii Zajęciowej SITUR. Mieścimy się na ulicy Kolskiej i jest nam dzisiaj bardzo wesoło, prawda? Halo! Uśmiechnijcie się, proszę Państwa, bo zaczęła się wiosna i to piękny dzień.
Dobra, jeszcze jakaś fota? Dobra, do góry ręce. Trzy, cztery.
Słońce rozdaje promyki, gonią się w lesie strumyki.
Na dwa.
Świat za uszy dziś złap, ty w przód, jak żółw, on rakietą ucieka. Na raz, na dwa, dość już tego chlapła, więc weź.